Cześć. Zobaczcie, ile jest tych małych gupoli. Sypnąłem im odrobinę jedzenia w dwa narożniki, no bo na środku są te pływające rośliny, no i większość z nich się zebrało, jak nie z jednej, to z drugiej strony. Także trochę ich jest. I bardzo dobrze. Są coraz ładniejsze. <clears throat> Sporo z nich będzie niebieskich, ale nie wszystkie. Jeszcze musimy trochę poczekać. Ale co ciekawego zaobserwowałem. Pamiętacie, że tak naprawdę zabrałem się za gupiki głównie z jednego powodu. Dobra, z dwóch. Zawsze mi się podobały i nadal mi się podobają. To zresztą rybki, które miałem w swoim pierwszym akwarium w życiu, więc jakiś taki sentyment do nich pozostał. Ale drugi powód był taki, że sporo było filmików, sporo było informacji na forach czy jakichś artykułów akwarystycznych w internecie o tym, jak to, jak wysoka jest śmiertelność gupików importowanych i, i jak trudno je utrzymać i rozmnożyć. No więc postanowiłem spróbować. I co się okazało? Mniej więcej cztery miesiące temu, pamiętacie, kupiłem tutaj gupiki, no i właśnie te maluchy, już nie takie maluchy, no to pływają właśnie z tych importowanych gupików, które u mnie się okociły. No i do tej pory, do tego momentu wszystko jest ok. Ale zaobserwowałem ciekawe zjawisko. Zostały mi z tych starych, nazwijmy to w cudzysłowie, starych gupików, które kupiłem, dwie samice. Miałem sześć. Jedna wyskoczyła jakiś czas temu, zaraz na początku. Czyli powiedzmy, że miałem pięć, zostały dwie. Co się stało z trzema? Otóż padły, ale w taki trochę dziwny sposób. Może wy potraficie to jakoś wytłumaczyć, ale tłumaczenie, że e, padły w związku z jakąś tam bakterią, na które, na którą nie były odporne, no to tak może to być prawda, ale średnio mnie przekonuje tak, tak na, na pierwszy rzut oka, no bo dlaczego trwałoby to cztery miesiące? I jeszcze jedna wspólna rzecz. Wszystkie trzy samice padły w różnych odstępach czasu, kilkudniowych, padły po drugim wykoceniu się. Po pierwszym wszystko w porządku, a po drugim z dnia na dzień zaczynały, i to bardzo szybko szło, zaczynały jakoś tak mm, dziwnie wyglądać, zaczynały pływać pionowo.
No i za chwilę ich nie było. Po drugim wykoceniu. I te dwie, które tutaj jeszcze zostały, które tu jeszcze u mnie pływają, okociły się tylko raz. No wiadomo, te kilka, kilkanaście dni różnicy w czasie trwania ciąży gupika, normalna rzecz, nie ma, nie ma tutaj nic dziwnego, że jakiś tam odstęp czasu jest. Więc zobaczymy, co będzie, jak się okocą drugi raz, ale no dla mnie jest to takie trochę zastanawiające zjawisko, że po czterech miesiącach pobytu u mnie i po drugim wykoceniu. O co chodzi? Fakt, nie wiem, w jakim wieku były te rybki. Jakie przyniosłem, były już dorosłe, w pełni wybarwione. No ale raczej do sprzedaży z hodowli trafiają ryby młode, no lub stosunkowo młode. No ile żyje gupik? Dwa lata? No pewnie jak niektóre dożyją trzech, to już są, to już jest dziadziuś. Więc no dwa lata powiedzmy, no to ile one mogły mieć? Pół roku, żeby były w pełni wybarwione i nadawały się e, tak w stu procentach do, do handlu, żeby zainteresowały swoim wyglądem. No niech miały pół roku. No to u mnie były cztery miesiące, to w sumie niech to będzie dziesięć miesięcy. No nawet niech to będzie rok. No to jest połowa ich życia. A mimo to po drugim wykoceniu wszystkie trzy padły. Taka ciekawostka. Poczekam jeszcze na te dwie, które u mnie są. Czy ta historia będzie miała swój dalszy ciąg właśnie w ten sam sposób przy tych dwóch pozostałych? Czy może tu będzie inaczej? Dam wam znać oczywiście. Kolejna rzecz, o której chciałem wam powiedzieć, to zwróćcie uwagę na tą moją nową żabienicę pośrodku akwarium. Mówiłem wam, że no ma dziurawe liście, że zbrojniki się do niej dorwały, dopadły ją i podziurawiły jej liście. Ale uciąłem tutaj dwa te takie najbardziej dziurawe liście, których praktycznie nie było. Ale zobaczcie, że przez ostatni tydzień nie przybyło dziur na liściach. Mało tego, liście trochę urosły, te młode również się rozwinęły i nie mają więcej dziur. Nie są bardziej dziurawe. O czym to może świadczyć?
Że może to jednak niekoniecznie zbrojniki były jednak głównymi winowajcami. Że może ta roślina po prostu mm, była lekko po przejściach. Najpierw z hodowli emersyjnej, później z jednego akwarium i później dopiero trafiła do mnie. Miała uszkodzony przecież dość poważnie system korzeniowy. Może po prostu była osłabiona. Może miała za mało korzeni na taką ilość i taką wielkość liści. Może ona po prostu była osłabiona, zbrojniki to wyczuły i no po prostu skorzystały z okazji. A teraz nie zauważyłem, żeby jakoś nadmiernie ją dziurawiły. No jeszcze, jeszcze zobaczymy, jeszcze obserwuję to, bo być może cieszę się przedwcześnie, ale widzę tu taką delikatną nadzieję, taką delikatną zmianę na to, że jednak ta roślina u mnie przetrwa. A zobaczcie, tutaj taki ten pęd, który ona wypuściła. Nie wiem, czy pamiętacie, jeśli nie, to możecie się cofnąć do poprzedniego filmiku. Zobaczcie, jakie on tutaj korzenie dostał. Listki wypuścił jakieś tam nowe, ale zobaczcie, jakie korzenie. Wie, wiecie, o czym mówię? Zobaczcie, zaraz wam przybliżę. O, tutaj są te korzenie. To są właśnie korzenie tego pędu z żabienicy. Zobaczcie, jakie długie, jak mocno urosły i, i tak naprawdę niewiele im brakuje, żeby dotknąć dna. Nie wiem, czy urosną jeszcze te, no ile tutaj może być, dziesięć centymetrów. Czy się zakorzenią w ten sposób. Fajnie by to wyglądało, bo byłyby liście przy samej powierzchni, przy lustrze wody i przez całą głębokość akwarium korzenie. No, może to wyglądać dos-, dość fajnie, ale zobaczymy, zobaczymy jak to, czy ona tak urośnie, czy nie. Jak na razie pistia się tutaj pięknie rozrosła, jeśli chodzi o korzenie. Ale zobaczcie jeszcze po prawej stronie, w prawym narożniku jest polisperma. Mówiłem, że to jest roślina szybko rosnąca. No i to się potwierdza. Zobaczcie, ile urosła przez tydzień. I takie miała zadanie. Miała stanowić w związku ze znacznym zredukowaniem masy roślinnej w tym akwarium. Oczywiście to wszystko odrośnie, urośnie, no ale wymaga czasu. A ona miała stanowić konkurencję, ona i ta korymbosa po lewej stronie. One, te dwie rośliny miały stanowić główną konkurencję dla ewentualnych glonów, które mogłyby się pojawić po tym moim takim półrestarcie, powiedzmy. Nic takiego się nie wydarzyło. Te rośliny rosną dość szybko, zwłaszcza polisperma. Praktycznie już jest do ucięcia. Te trzy pędy jutro będą ucięte, tak żeby się rozgałęziła trochę, rozkrzewiła na boki, a nie tylko szła w górę, bo nie chcę jej wypuścić tak jak wcześniej do samego lustra wody. Ma być taka trochę niższa tym razem. Co tutaj jeszcze? Aha, zwartka. Bardzo ładnie się zwartka przyjęła, bardzo ładnie się zakorzeniła. I tutaj z przodu, zaraz Wam też pokażę, podjadę. Z przodu było praktycznie, o, zobaczcie, to było praktycznie wyrwane. Albo wyrwane z korzeniami, albo urwane, tak po prostu, bo, bo, bo jakaś tam część rośliny nie wyszła z korzeniami, to była urwana. Dwa tygodnie temu chyba, jeśli dobrze pamiętam, robiłem ten półrestart i zobaczcie, ile już odrosło. Także w tym miejscu ta zwartka, no niby miało jej nie być, ale będzie, więc ją zostawię, bo nie wiem, jaką mam słabość do tej rośliny. Podoba mi się tak, tak po prostu. Czyli co? Na koniec, podsumowując dwie niespodzianki z tego tygodnia, to śmierć gupików po drugim wykoceniu, starych gupików nazwijmy to, no i polepszenie kondycji nowej żabienicy, gdzie być może okaże się, że niesłusznie obarczałem zbrojniki całą winą. Dzięki za obejrzenie, dzięki za dotrwanie do końca i do następnego filmiku. Trzymajcie się, cześć.